Siema, z tej strony JK, witam Was w serii U JK'a. Seria, która powstała tak naprawdę dzięki Wam, ze względu na to, że 29 lipca 2022 roku zrobiłem film, w którym się umówiliśmy, że z wszystkich pieniędzy, które uda się zebrać przez 24 godziny z paczki JK Luts 2022, będę urządzał swoje biuro, studio. Niestety w tym studio już nie jestem, musiałem się z niego wyprowadzić z dwóch powodów. Pierwszy był taki, że nie było tam po prostu ogrzewania. Osoba, która mi wynajmowała to biuro, sprzedała całą kamienicę i też stwierdziła, że nie będzie więcej inwestować w to miejsce, dlatego też po prostu zostałem bez ogrzewania, co w zimie byłoby po prostu tragiczne, ze względu na to, że już wczesną jesienią, nawet pod koniec lata, tam po prostu zamarzałem. Musiałem nosić jedną bluzę, drugą bluzę, kurtkę, więc totalnie sobie nie wyobrażam, jak zimno musi być tam w tym momencie. To była jedna rzecz. Druga rzecz to była ogólnie sanitaryjna strona. Nie miałem tam wody ciepłej, codziennie musiałem iść z butelką wody, którą nalałem sobie w domu, żeby robić sobie tam kawę. Jak mi się skończyła, to po prostu nie miałem, jeżeli chodzi o warunki fizjologiczne, toaleta i tak dalej. No to pozostawiało to sporo do życzenia ogólnie, dlatego wróciłem do domu i też kontynuując tą serię, wszystko co urządziłem, urządziłem bezpośrednio tutaj i też nie tylko, natomiast to dowiecie się już w następnej części tej serii, ze względu na to, że ta seria przynajmniej w tym momencie będzie podzielona na dwie części. To jest część numer 1, druga będzie jak będzie. Także subskrybujcie kanał, żeby tego nie przegapić. I z tych 24 godzin udało się zebrać 12 paczek z lutami, w sensie kupiliście 12 paczek z lutami, plus dodatkowo były dwie dotacje, jedna na 100 zł od Patryka i druga na 50 euro od Daniela i Rafała. Wszystkim bardzo serdecznie dziękuję za to, że się zdecydowaliście na luty, właśnie ze względu na to też, że dzięki Wam mogłem sobie pozwolić na to, żeby urządzić to moje mini studio w taki sposób, w jaki mi się marzyło tak naprawdę, ze względu na to, że budżet aż tak bardzo mnie nie ograniczył. Udało się zebrać 2003 zł i będziecie widzieli gdzieś na jakichś grafikach tutaj, ile wydawałem na poszczególne rzeczy i ile nam zostawało. Nie będę mówił tego z głowy ze względu na to, że tam dużo jest groszowych rzeczy i tak dalej, więc po prostu tego nie pamiętam i nie spamiętałem ze względu na to, że tych małych rzeczy, małych i większych tak naprawdę było dosyć sporo. Teraz nie przedłużam, zapraszam Was na pierwszą część serii U JK, gdzie pokażę Wam właśnie, w jakich warunkach po prostu pracuję. Zaczynamy przechadzkę, tak wygląda bezpośrednio mój kącik w sypialni. Zaczniemy chyba tutaj od tej prawej strony, a dokładnie od półki. Półka jest taka, nie wiem, mi się kojarzy z Ikeowską, natomiast to nie jest półka bezpośrednio z Ikei, tylko gdzieś na Amazonie ją zamówiłem i ona jest ciekawa ze względu na to, że wszystkie mocowania są tak jakby z tyłu, ją się przykręca i są dwa takie bolce, na które półkę się bezpośrednio wsuwa, dzięki czemu nie ma żadnych dodatkowych tutaj rzeczy, które ją podtrzymują. No na tym też cierpi to, ile jest ona w stanie dźwignąć, ale też za chwilę do tego przejdę. Na półce bezpośrednio mam jakieś takie gadżety, które albo pozbierałem, to na przykład te kasety zebrałem dosłownie na Na wystawce ktoś miał. Dragon Ball jest mój, różnego rodzaju łamigłówki, bo lubię tego typu rzeczy. Cybertruck i Tesla Model 3, kaktus i karty z Star Wars, czyli po prostu jakieś rzeczy, które po prostu lubię. I też, co jest bardzo ciekawe i to już bardziej funkcjonalne, jeżeli chodzi o tą półkę, to jest to mocowanie Small Riga z uchwytem na smartfona. Mogę sobie wsadzić tutaj po prostu smartfona, jak potrzebuję zrobić przebitki i mam ujęcia top-down z góry na dół. Widzieliście je na moim Instagramie, widzieliście je też w innych recenzjach, które już miałem na kanale. Jest to bardzo fajna rzecz, a to, co właśnie miałem w nawiązaniu do półki i do jej udźwigu, no to pomysł był ogólnie taki, że zamocuję tutaj mocowanie na aparat, tylko że byłoby to po prostu za ciężkie, dlatego wolałem nie ryzykować i stanąłem na czymś takim. Finalnie może to i lepiej, ze względu na to, że na ujęcia top-down, takie na aparat, miejsce osobne mam, o którym wspomnę w następnej części tej serii. Natomiast tutaj, no tak na szybko, mogę po prostu zamocować smartfona, szybko dobrać ekspozycję, włączyć nagrywanie i na szybko mogę sobie dograć jakieś ujęcia tutaj z takim tłem. Jeszcze jedna ciekawostka, zanim przejdziemy bezpośrednio do biurka, to jest fakt, że mam tutaj lampkę zamocowaną. Jest to lampka, którą dostałem też od partnera tej serii, a więc od firmy Newell. Mogę sobie ją odpalić. Wygląda ona tak jak taki typowy halogen, który jest gdzieś na warsztatach. Przez to mi się bardzo podoba. No i jest też bardzo praktyczna, nie? Bo mogę po prostu dobierać sobie kolory takie, jakie mi się podobają. Jak robię tło bezpośrednio do ujęć, które mam w kadrze, mogę na szybko zmienić intensywność i też korzystam z niej jako lampki takiej w momencie, kiedy po prostu montuję i chcę, żeby było troszeczkę jaśniej. Wszystko prezentuje się bardzo minimalistycznie tutaj z tej perspektywy. I to, co jest bardzo fajne, jeżeli chodzi o tą lampkę, to jest też fakt, że ona jest zamocowana na małe magnesy. Ta lampa przychodzi z takimi mocowaniami, dzięki czemu no, można sobie ją szybko zamocować tam, gdzie się podoba. I to jest na takich dwóch małych magnesikach, które też w zestawie były, które są przyklejone. Pyk, pyk i ona jest też ładowana, także mogę ją sobie szybko odpiąć, jak potrzebuję ją doładować. Podpinam ją sobie do kabelka tutaj, który mam do ładowarki w tym miejscu i voilà, w sensie mogę po prostu na szybko ją odpiąć, przepiąć, użyć gdzie indziej, także to jest też bardzo wygodne i też wystarczy mi to światło jedno, żeby oświetlać te ujęcia właśnie top-down. Teraz przejdziemy sobie do biurka. Tutaj tak naprawdę nie było żadnych większych inwestycji. Biurko miałem już wcześniej, minimalistycznie, mam tylko laptopa, myszkę i to, co kupiłem, to była ta podkładka. Nie wiem w sumie jaka ona jest, w jakiego ona jest rozmiaru, natomiast służy mi ona jako przede wszystkim podkładka pod myszkę.
Wizualnie po prostu podoba mi się, że coś się dzieje na tym biurku, to jest druga rzecz. I trzecia rzecz jest taka, że służy mi też jako dodatkowe tło pod te ujęcia z góry. Jak mi się nie podoba, podkładkę mogę ściągnąć bez problemu i mogę też korzystać z blatu biurka jako drugiego tła do ujęć z góry, także też mam już dwie możliwości na to, w jaki sposób mogę robić kadry. Pod biurkiem to, co się znajduje, to jest drukarka i drukarka jest też zamocowana na takiej skrzyneczce, którą kupiłem sobie w Jysku. Ona była chyba za 8 zł, z tego co kojarzę. I ją wziąłem specjalnie po to, żeby drukarka właśnie miała na czym stać. To jest jedna rzecz, a druga, że służy mi jako kabel management. No tak naprawdę, jak możecie zobaczyć, pod biurkiem tutaj nie ma dosłownie żadnych kabli, poza tymi dwoma, które się wyłaniają tam zza biurka, a reszta, wszystkie kabelki są po prostu schowane w tej skrzynce. Także prosty sposób na to, żeby to schować i też tutaj sobie ładuję baterię do aparatu i jakieś tam inne akcesoria. I teraz przejdziemy już sobie na lewą stronę. Lewa strona, która kosztowała mnie w sumie najwięcej finansowo, a zaczniemy od antyramy i też od plakatu, który nie jest przypadkowy. To jest plakat, który mam już od wielu lat tak naprawdę, ale pierwszy raz dopiero zawisł. W starym mieszkaniu, ci co oglądali w starsze filmy, miałem plakat z Powrotu do przyszłości z pierwszej części i ogólnie plan był taki, żeby mieć z wszystkich trzech części na całą ścianę te plakaty zawieszone. Finalnie nie doszło to do skutku ze względu na to, że ten drugi plakat, ten, który mam w tym momencie zawieszony, jest dużo większych rozmiarów. To nie jest 60 na 90 takie typowe, gdzie możecie w każdym jednym sklepie kupić taką antyramę, tylko to jest 70 na 100, dlatego żeby no, doszło do tego, że tą antyramę w końcu kupiłem, to trochę to po prostu zajęło, ale w końcu się doczekał. Tak jak mówiłem, mam go 2 albo 3 lata, przeżył bardzo wiele, przez to tak wygląda, jak wygląda. Widać, że jest taki pofalowany i też no tutaj jakieś rany po prostu po zabawie moich dzieci, bo on był po prostu w papierze zwinięty w rulon i no troszeczkę już po prostu przeszedł, ale finalnie no, udało mu się zawisnąć na tej antyramie. Jest on też wysoki, no tak jak powiedziałem, metr, dlatego też musiałem go zawiesić tak nisko, żeby po prostu no, był widoczny w całości w kadrze w momencie, gdy nagrywam mniej więcej w ten sposób. Gdyby był wyżej, to po prostu bym go ścinał gdzieś na wysokości, a na tym mi nie zależało. I teraz przejdziemy już sobie do szafeczki. Wiem, że ta szafka może nie jest takim oczywistym wyborem na taką, nie wiem, komodę, żeby sobie postawić w sypialni zwłaszcza. Może moja żona też podejrzewam, że nie jest fanką jej. Natomiast mi bardzo zależało na tym, żeby właśnie taką szafkę warsztatową sobie kupić, ze względu na to, że mój docelowy plan, marzenie takie to jest to, żeby studio i wszystko, co związane z moją pracą, było w jakimś garażu albo w warsztacie, żeby było, nie wiem, dużo drewna, cegły, betonu i tego typu rzeczy. I no ja nie kupuję sobie mebli zbyt często, natomiast no, jak już kupuję, to takie, żeby mi faktycznie służyły na wiele lat. I to jest chyba tak naprawdę jeden z pierwszych moich mebli konkretnych. I ta szafka, no po prostu w tym środowisku powiedzmy może nie pasuje idealnie, ale na przyszłość już będzie pasowała zdecydowanie lepiej. To też nie był mój pierwszy wybór. Pierwszy wybór to była szafka Einhella, która do mnie przyszła, ale po wypakowaniu okazało się, że była ona Po prostu połamana. No, przywieźli mi ją do góry nogami i gdzieś w transporcie musiała się uszkodzić, przepraszam, a firma Einhell nie była zbyt skora do współpracy ze względu na to, że jak poprosiłem, żeby mi wysłali nową szafkę, to oni mi jedynie zaproponowali, że mogę im odesłać tą zepsutą, a oni mi ją naprawią i odeślą. Co no, po prostu mi się nie podobało ze względu na to, że no, come on, nie, kupiłem nowe, tak, a nie po to, żeby odsyłać i kupować, znaczy i dostać naprawione nowe, no nie, no come on. Jakbym chciał używaną, to bym kupił po prostu używaną, dlatego musiałem zrezygnować z tamtej szafki. Tamta mi się podobała bardziej, ale ta finalnie też nie jest zła. Tą znalazłem w Castoramie, ale finalnie zamówiłem w Media Expercie, bo wyszło sporo taniej i pokażę Wam teraz, co tam jest w środku. Ogólnie tu mamy takie dwie skrytki, które możemy też wyciągać. I to są jakieś takie małe pierdoły z jednej, z drugiej strony. Tu są zabezpieczenia. I po otwarciu mamy pierwszą część, czyli jakieś takie metalowe akcesoria. Arca Swiss, głowica, uchwyty na smartfona, lampka Amarana, Peak Design, top handle, no tego typu metalowe rzeczy. Pod spodem jakieś takie rzeczy bardziej biurowe, typu papiery, folie i koperty. To mogę sobie zapiąć. Ta szafka jest też bardzo fajna ze względu na to, że nie jest zbyt duża, a też zależało mi na tym, żeby nie zajmowała zbyt dużo miejsca, no bo go tutaj aż tak dużo nie ma. Gdybym miał jakąś szerszą szafkę, czy głębszą, no to po prostu zmniejszyłoby się moje miejsce tutaj na montowanie. I ona jest w ogóle też na kółkach, więc bez problemu można dosłownie ją sobie tutaj pyk, jak walizkę przeciągnąć. To też może być praktyczne w momencie, gdybym gdzieś pojechał ze sprzętem, więcej sprzętu bym potrzebował spakować, no to jest opcja, żeby to po prostu zabrać ze sobą. Dalej mamy szuflady. Pierwsza szuflada po prostu z jakimiś dyskami i też powerbankiem. Następna to są też jakieś kolejne akcesoria, nożyczki, notatniki, rękawiczki, myszka, długopisy, tego typu rzeczy. I ostatnia to nie jest szuflada, tylko to jest właśnie takie coś otwierane. I tu mam pudełka z bateriami, kablami, zasilacze, też baterie NPF-y, też od Newella, z ładowarką i Newell Ranga. Mam dwie takie lampki i one mi służą między innymi do jakichś fot produktowych, coś tego typu. I też jako kontra, którą sobie rozstawiam w momencie, gdy robię kadr, ten główny, który znacie już bezpośrednio z YouTube'a, po prostu stawiam ją sobie tutaj i ona świeci gdzieś tam na mnie. I też co jest fajne w tej szafce, to jest to, że ona jest modułowa, w sensie każdy z tych elementów można wypiąć i zrobić ją krótszą, można dokupić elementy i można zrobić ją wyższą. No, dla mnie pasuje w tym momencie i w takiej konfiguracji idealnie. Ostatnia rzecz, która jest w mojej szafie z ciuchami, to jest półeczka, którą mam w tym miejscu i tutaj mam wszelkiego rodzaju statywy, statywy oświetleniowe, moją lampę do oświetlania kadrów na YouTubie, czyli Newell Air, Blenda. No tu po prostu chowam te większe rzeczy, które nie muszą być na bieżąco wyciągane, tak żeby po prostu nie no, nie naruszać, powiedzmy, przestrzeni sypialni w taki sposób, który by po prostu przeszkadzał. Tak wygląda moje mini studio, w którym pracuję nad swoimi filmami, filmami do kursu, filmami dla klientów, montując je, nagrywając. Też tutaj służy mi to jako tło do gadających głów w momencie, gdy nagrywam, no, między innymi na YouTube'a. Wiecie już też, jak nagrywam te przebitki z góry na dół w tym miejscu. Mała przestrzeń, 1,5 na 1,5 metra to jest maks, co tutaj mam tak naprawdę dostępne, która jest w moim odczuciu bardzo wygodna i funkcjonalna, co jest bardzo na plus. Teraz porozkładam lampy, zobaczycie, w jaki sposób ustawiam oświetlenie w momencie, gdy nagrywam filmy i przy okazji nagram też początek do tego filmu, ze względu na to, że tego jeszcze nie zrobiłem. To, co widzieliście na samym początku, to dla mnie dopiero będzie. Powrót do przyszłości. Aha, w ogóle jeden ze statywów też jeszcze dokupiłem, bo to są te takie najtańsze z Amazon i ten nawet kupiłem jeszcze dodatkowo używany, więc on kosztował mnie około 16 euro. Natomiast są bardzo lekkie i niewielkie, dzięki czemu no, bez problemu byłem w stanie je zmieścić tutaj w szafce. Jeden miałem już wcześniej, to go wykorzystuję na lampę Newell Air. Ona jest też bardzo lekka, więc no, nie potrzebuję dużego statywu oświetleniowego, a drugi wykorzystuję do blendy po to, żeby odbijać to światło z pierwszego głównego światła. Tak jak mogliście zobaczyć, jedno i drugie okno zasłaniam roletą zwykłą, natomiast ona jest taka palmowa, nie wiem jaka, w każdym razie jak słońce jeszcze przez nią przechodzi, to robi to taką pomarańczową powłokę, dlatego żeby to światło jeszcze lepiej odciąć, zakładam po prostu zwykłe czarne koce jakieś z jiska, po to, żeby to ściemnić, tak żeby mieć niemalże ciemnie w pokoju, tak żeby móc modelować tylko i wyłącznie światłem, którego będę używał, ale jak to wygląda, to już zaraz zobaczycie sami. Voila! I tak finalnie prezentuje się mój kadr. Tak jak wspominałem, Newell Air jako lampa główna, blenda, żeby to światło odbić, bez tego byłoby troszeczkę za ciemno po tej stronie mojej twarzy. Kathi doświetla nam tło. Postawiłem na taki bardziej naturalny klimat. No, zabawa jest niezła, nie? W sensie naprawdę jest to bardzo wygodne, że mogę do każdego jednego filmu, dosłownie mogę nagrywać dwa filmy pod rząd, zmienić tylko bluzkę i no, może nie jednym, ale dwoma, come on, kliknięciami mogę zmienić kompletnie styl scenerii i tak naprawdę nagrywać, jakby to było w totalnie innym miejscu, w totalnie inny dzień. Mogę tylko obrócić jeszcze czapkę na Asha Ketchupa i jest git, nie? W sensie nikt by się nie jornął, że to w ogóle jest coś zupełnie innego. Bardzo wygodne. Tu z tyłu jest jeszcze dodatkowo Newell Ranga, który no, dodaje mi troszeczkę tutaj kontrastu z tej strony, tak żebym się po prostu lepiej wyodrębniał na tle tła. I to, co jeszcze mi pomaga w tym, żebym się wyodrębnił, to jest obiektyw, którego używam, ze względu na to, że dokupiłem specjalnie obiektyw pod to, żeby mieć Na gadające głowy. Oczywiście on się przyda w innych sytuacjach, ale z tego co patrzyłem na obiektywie 16-55, to w okolicach 35 mm, 30 mm to było to, znaczy to była ogniskowa, której używałem najczęściej, dlatego kupiłem obiektyw Sigma 30 mm f1.4. Kupiłem ją używaną i udało mi się ją zgarnąć za naprawdę bardzo niskie pieniądze, bo około 850 zł. 850 zł była wystawiona, natomiast doszły tam jakieś tam jeszcze opłaty z OLX-a, wyszło około 880, 90, coś takiego. W każdym razie jedyny uszczerbek na tym obiektywie to jest mały odprysk na szkle, którego totalnie nie widać tak naprawdę w obrazku finalnie, więc osobiście uważam, że udało mi się naprawdę niezłą ofertę trafić i dzięki temu mam też obiektyw 1.4, dzięki czemu łatwiej jest mi rozmyć to tło, które jest tutaj za mną. Tak się to prezentuje finalnie. Raz jeszcze bardzo dziękuję wszystkim osobom, które no, wzięły udział w całym tym przedsięwzięciu, gdzie przez 24 godziny zbieraliśmy pieniądze, ze względu na to, że no, dzięki Wam mogłem sobie pozwolić na to, na co mogłem sobie wszystko pozwolić. Także raz jeszcze bardzo serdecznie Wam za to dziękuję. Jeszcze jedna istotna rzecz, chciałbym bardzo podziękować firmie Newell za to, że objęła swego rodzaju patronatem całą tą serię i udostępnili mi sporo sprzętu do tego, żebym mógł wszystko tak zaaranżować, tak jak mi się tak naprawdę tylko i wyłącznie podobało. Było to dla mnie bardzo pomocne, także raz jeszcze dziękuję firmie Newell za to, że objęli patronatem całą tą serię. Wyczekujcie części drugiej, w której będzie no, ciekawie, ze względu na to, że mam coś nieoczekiwanego, gdzie znajdziecie też masę różnych wskazówek w momencie, kiedy będziecie nagrywać też swoje filmy. Subskrybujcie kanał, żeby tego nie przegapić. Dajcie znać w komentarzach, co Wam się podobało, w jaki sposób urządziłem, może co Wam się nie podobało. I don't know, dajcie mi znać. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło, niech moc będzie z Wami i do zobaczenia następnym razem. Cześć!